Świry, piąteczka dla wszystkich, którzy aktualnie odliczają godziny, minuty, może sekundy do tego, żeby Bitcoin poprawił nam lokalne, nawet nie lokalne, nie wiem czemu używam lokalne, po prostu A T H, czyli osiągnął poziom w stosunku do amerykańskiego dolara, na którym jeszcze absolutnie nigdy nie był. Brakuje nam naprawdę niewiele, bo jesteśmy w okolicach sześćdziesiąt, sześćdziesiąt dwa, sześćdziesiąt trzy tysiące dolarów, więc wystarczy jeden ładny popytowy impuls i Bitcoin może nam się zacząć rozpędzać. Więc kochani, zanim ja powiem o tym, co uważam, że może się wydarzyć w tym tygodniu, koniecznie piszcie w komentarzach, jakie jest wasze zdanie. No i tak naprawdę nie czy, bo chyba nikt nie ma z nas wątpliwości, że to będzie miało miejsce, ale kiedy ten nowy wierzchołek, nowe A T H zostanie przez Bitcoina osiągnięte. Piszcie dzień tygodnia, nawet możecie strzelać godzinę, w której to się może wydarzyć. Zobaczymy, zobaczymy jak to, jak to będzie wyglądało. Partnerem kanału jest FlyingAtom, czyli sieć kantorów i bitomatów w całej Polsce. Link do partnera znajduje się w opisie, więc jeżeli szukasz opcji wymiany kryptowaluty, chociaż tak rośnie pięknie, że można z tym chwilkę jeszcze oczywiście, chwilkę jeszcze poczekać, no to po kliknięciu w link zobaczycie sobie mapkę, gdzie i w jakich miejscach możecie skorzystać, czy to z bitomatów, czy z kantoru wymiany, wymiany fiatów na krypto i krypto na fiaty. Przeskoczmy sobie i zobaczmy najpierw prasówkę, czy, czy z prasówki mamy jakieś ważne, ważne odczyty, ważne wydarzenia. W tym celu oczywiście wrzucimy sobie bit, BitHuba. Ceny Bitcoina notuje, o i tu uwaga, mamy jakiś pierwszy, pierwszy news. Ceny Bitcoina notują najwyższe tygodniowe zamknięcie, więc wrzućmy sobie na crypto kropka com interwał tygodniowy. Tak, no pod kątem interwału tygodniowego no i cen zamknięcia mamy najwyższy poziom. No idąc tym tropem, no to równie dobrze będzie dwutygodniowy, też najwyższa cena zamknięcia i miesięczny będzie wyglądał oczywiście też, że jesteśmy na najwyższych, na najwyższych poziomach. Można sobie to odnotować, to nie jest jakaś mega kluczowa informacja. Bitcoin jako prezent z okazji narodzin dziecka. Tu mamy trochę bardziej, powiedziałbym, clickbaitową informację, no ale pewnie oczywiście takie prezenty są absolutnie e, absolutnie mile widziane, przy, przynajmniej jeżeli chodzi o, nie wiem, prezenty ze strony milenialsów, no bo wątpliwe, żeby starsze osoby wysyłały sobie bitcoiny. Co tutaj mamy z ważnych informacji? Ile kosztuje uruchomienie smart kontraktu na Ethereum? To można sobie oczywiście edukacyjnie poczytać. Steam nie chce kryptowalut w grach na swojej platformie. To już jest zupełnie inna kwestia, ale jak widać, rynek sobie z tego akurat niewiele robi. Dajcie znać w ogóle, jaka jest wasza opinia w stosunku do N F T. Czy kupiliście jakieś N F T, czy, czy, czy polujecie na jakieś N F T, czy N F T dla was po prostu uciekło, czy, czy zdecydowanie, nie wiem, wym-, wymknęło się kontroli i jako takiemu rozumowaniu rynków finansowych, chociaż no nie wiem, nie wiem, czy to też pod rynek finansowy podlega. No mamy cenę, więc jak jest cena, no to już można oczywiście, już można oczywiście działać. Nie mamy jakichś takich kluczowych, mocnych, ostrych danych, jeżeli chodzi o Bitcoina, więc przeskoczmy sobie na giełdę Crypto kropka com, jedną z największych giełd kryptowalutowych. Popatrzmy na chwilę, nie, może nie w ciszy, nie w ciszy, bo nie po to przyszliśmy tutaj, e, e, po to, żebyśmy w ciszy patrzyli na wykres, bo, bo ciszy nie wymaga. E, ten lokalny wierzchołek w przypadku giełdy Crypto kropka com, e, miał miejsce A T H sześćdziesiąt cztery tysiące osiemset dolarów, teraz mamy sześćdziesiąt dwa tysiące niespełna czterysta dolarów, więc dwa tysiące pięćset dolarów dzieli nas od tego lokalnego wierzchołka. Formacyjnie nie mamy tutaj absolutnie nic. No mamy price action, mamy jakiegoś młotka, to są oczywiście, oczywiście układy, układy bycze i tych byczych układów mieliśmy sporo. Ja sobie tutaj jeszcze skorzystam z linii poziomej, linii poziomej, bo mówiliśmy o tym, że takimi momentami, z którymi rynek może mieć chwilę problemu, to są te momenty tego prawego ramienia i później oczywiście tej ostrzejszej przeceny, która nam powędrowała w okolice dwudziestu siedmiu tysięcy dolarów. Tutaj z tymi poziomami, a w szczególności z tym wyższym pięćdziesięcioma dziewięcioma tysiącami dolarów poradziliśmy sobie w zasadzie bez mrugnięcia okiem. Jeszcze dodatkowo ta świeca niedzielna potwierdziła nam tylko znaczenie tego lokalnego dołka. Technicznie, tak jak powiedziałem wcześniej, może gdzieś tutaj są jakieś ukryte poziomy wsparcia i oporu, natomiast do tego nowego A T H jest tak blisko, że powinniśmy sobie z nim bez problemu, bez problemu poradzić. Wrzućmy sobie Ethereum w stosunku do U S D T.
bo tutaj nam widać ewidentnie, że Bitcoin bardzo ładnie ciśnie, ale nie do końca to ciśnienie pokazują nam alty i mniej popularne kryptowaluty. trzy tysiące dziewięćset sześćdziesiąt siedem dolarów to jest ten taki najbliższy poziom oporu. No i w zasadzie, jeżeli ktoś się nie załapał na Bitcoina, no to mógłby, mógłby spróbować podejść pod, podejść pod ten poziom, czy, czy przełamanie tego poziomu byłoby sygnałem tutaj do kupna. Seweryn pisze, że mało osób na live'ie, to dobry znak. Właśnie miałem mówić dokładnie to samo, że mało osób na live'ie absolutnie zwiastuje nam to, że powinno być, powinno być dobrze, powinno być ładnie i powinniśmy sobie z A T H poradzić. Zawsze było tak, że dużo osób na live'ie oznaczało spadki na Bitcoinie i ostre przeceny, a w sytuacji, gdy mamy ładne tendencje i można sobie wtedy przygotowywać plany B, zabezpieczać się i po prostu później spać spokojnie, osób na live'ie jest mało i to jest jak gdyby idealne odzwierciedlenie naszych emocji, psychologii tłumu, że to się oczywiście fajnie dzieje i, i może to być naprawdę skuteczny sygnał do tego, żeby, żeby dawać, żeby przynajmniej wzmacniać albo odfiltrowywać niektóre komunikaty, niektóre sygnały, które otrzymujemy z rynku kryptowalut. Dużo osób na live'ie, podchodziliśmy pod trzysta momentami, dwieście pięćdziesiąt, dwieście, no sto osiemdziesiąt, dwieście to jest dużo osób na live'ie, sto pięćdziesiąt to jest taka przeciętność, poniżej, czyli tak między, nie wiem, sto dwadzieścia a osiemdziesiąt to jest malutko osób na live'ie. Tak, takie są na, na razie tak to wygląda, jeżeli chodzi o stres testy. <laughs> Zobaczymy, zobaczymy. Godzina nie jest Boża. Nie będę się wypowiadał, bo nie wiem, która godzina jest Boża. Natomiast te godziny nam się nie zmieniają, ewentualnie czasami w niedzielę wskakujemy z live'ami bądź w sobotę, jeżeli ja w poniedziałkowy poranek nie dam rady tego live'a poprowadzić, więc pomimo tego dużo osób jest w stanie się na live'ie zebrać, no bo jednak mimo wszystko większym motorem napędowym jest strach niż, niż nie wiem, euforia czy, czy radość. Na pe- Kantorek pisze o tym, że ma wrażenie, że podczas poprzednich wierzchołków i poprzednich A T H był większy hype niż teraz. Oczywiście, że tak i to jest bardzo prosty sposób, można uzasadnić, bo w momencie, gdy większość rynku zajmowała, zajmowała pozycję w okolicach, wrzućmy sobie Bitcoina, Większość rynku zajmowała sobie pozycję w okolicach, nie wiem, piętnastu, dziesięciu tysięcy dolarów, bo w tych okolicach się długo utrzymywaliśmy. I podchodzimy pod sześćdziesiąt tysięcy dolarów, no to mamy kilkukrotność, dobrą kilkukrotność kapitału. Teraz, gdy mamy z dołka dwadzieścia dziewięć tysięcy wejście na sześćdziesiąt, to mamy tak naprawdę wzrost o sto procent. Jeżeli teraz z tego poziomu osiągniemy nawet siedemdziesiąt, osiemdziesiąt tysięcy dolarów, to dalej procentowo to już się robią tak wielkie kwoty, że to procentowo nie robi takiego wrażenia, takiego wrażenia jak, jak, kryptowa-, jak kryptowaluty procentowo wrażenie robiły wcześniej. Tutaj musiałoby być, nie wiem, podejście pod dwieście, trzysta, trzysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów, żeby skala wzrostu i skala wzbogacenia się osób, które kryptowaluty mają, była zdecydowanie, była mniej więcej analogiczna do tych poprzednich wierzchołków, do A T H dwa siedemnaście, dwa osiemnaście, do A T H tego z dwudziestego pierwszego, z dwa tysiące dwudziestego pierwszego z kwietnia. I, i, i moim zdaniem to jest taki główny, główny element pokazujący, dlaczego tak mocno nie, rynek nie jara się tym, nie jara się tym, tym nowym lokalnym wierzchołkiem, jeżeli chodzi o, o Bitcoina. Jeszcze warto by tutaj dorzucić sobie Coin Market Cap i popatrzeć pod kątem tego, jak się w ujęciu ostatnich siedmiu dni zachowywaliśmy w top tence, to tak naprawdę Bitcoin oczywiście zajmuje się, bardzo ładnie się zachowuje. Binance Coin, nie wiem, czy pamiętacie o tym, jak mówiłem, że Binance Coin dla mnie to jest krypto, które na podium kryptowalut powinno wskoczyć z racji tego, że za tym stoi konkretny, konkretny namacalny, namacalny biznes i mamy już Binance Coina na tym, na tym trzecim, trzecim miejscu. I tutaj hura wzrostów nie ma. Jeszcze sobie popatrzmy na, nie na wolumen, ale na całą kapitalizację i wykres kapitalizacji rynku krypto. Mamy podejście pod te okolice z, z, z kwietnia. Ona się oczywiście, e, oczywiście poszła nam ładnie, ładnie w górę e, i, i powinniśmy sobie z tym, z tym lokalnym wierzchołkiem, lokalnym wierzchołkiem poradzić. Mam nadzieję, że polityki monetarne będą dalej prowadzone tak, w taki sam sposób, bo to oczywiście będzie dawało nam paliwo do tego, żeby rynek krypto dalej po prostu te tendencje kontynuował. Jeżeli chodzi o Dogecoina, Dogecoina, czy jak zwał, jak zwał i Shiba i tak dalej, no to, to uważam, że to jest po prostu tylko i wyłącznie kwestia zabawy i, i I, i jeżeli już, nie wiem, chcesz, oczywiście możesz, bo to, bo to nie jest absolutnie dla mnie jakiś, nie wiem, element e, <laughs> nie, nie wiem, absurdu, bo, bo giełdy, rynki finansowe takich absurdalnych rzeczy widziałem mnóstwo. Dogecoin jest tego przykładem. Widzę, że mocno piszecie o MetaHero. Ja nie będę komentował tego projektu. Uważam, że on jest mocno wyhypowany do granic absurdu. Do granic absurdu zostało to, zostało to podciągnięte, ludzie zostali ubrani, więc na pewno właściciele, ubrani oczywiście w cudzysłowie, bo, bo, bo przecież nikt nikomu nie kazał kupować, więc, więc można śmiało stwierdzić, że można śmiało stwierdzić, że, że ten, większy, ten największy hype w przypadku MetaHero moim zdaniem już, już miał miejsce. Nie lubię i absolutnie nie lubię takich projektów, nie lubię projektów, które zaczynają się od od razu wielkich obietnic, wielkich słów, a nie pokazują tego, nie, nie pokazują tego, sam projekt tego nie pokazuje, ale mówi się o tym, że to jest tak wielki potencjał. Nie pamiętam sytuacji, w której od początku projektu, jak ktoś mówił, że to jest wielki projekt, zresztą podajcie mi przykłady, o, podajcie mi przykłady sytuacji, w której ktoś mówił od samego początku, jeszcze nawet jak, nie wiem, była, był pre-sale, była przedsprzedaż i tak dalej, że to jest wielki projekt, mega, ciśniemy i tak dalej i to będzie wielki sukces, że to tym wielkim sukcesem było. Bo w przypadku tego typu przesłań często po prostu skupiamy się i ludzie, którzy są odpowiedzialni za projekt, zamiast skupić się na pracy nad projektem, nad tym, żeby on się rozwijał, skupiają się na tym, żeby go dobrze opylić. Więc dla mnie tak to wygląda. Możecie w komentarzach, jestem ciekaw, czy sobie przypominacie projekt, który był tak hypowany na samym początku, od samego początku, no to i, i, i nam ładnie, ładnie wypalił. Okej. Myślę, że dobiliśmy do końca tego naszego kryptowalutowego live'a. Ja dzisiaj, nie wiem, jestem wyjątkowo gadatliwy, bo zwykle mieścimy się w dziesięciu minutach, tu mamy już osiem, tu mamy już siedemnaście minut. Mam nadzieję, że was nie zanudziłem. Pamiętajcie o tym, żeby podzielić się swoimi zdaniami w komentarzu, bo absolutnie szanuję wasze zdanie i jestem jego, jestem jego ciekaw. Piąteczka dla was, trzymamy kciuki za A T H. No i oczywiście koniecznie, koniecznie piszcie o tym, koniecznie piszcie o tym, kiedy, o której godzinie Bitcoin pokona lokalny wierzchołek. Fenomenalnego tygodnia i do usłyszenia na kolejnym live'ie.